To co? Ale do takiego kurczaka byś dawał na chleb? Kto normalny robi taki chleb? Nie no, gruz, no kto je parówki z chlebem? To mi dawano kromkę chleba posypaną cukrem. Halo, witam.
Dzień dobry.
Siemano, elo, cześć, zdrawstwujcie, priwiet, guten Tag, hola, halo, cześć. Tak, znowu czapka nie ułożona, dokładnie. Dzisiaj wstałem i tak o, tu z jednej strony, pf, tutaj z drugiej strony, pf, i tak o, i już nie chciałem się tego układać, przylizywać, wyjebano, po prostu sobie założyłem czapkę, teraz tylko moją brodę i to. Tier lista rodzajów chleba, jest takie coś? Tier lista rodzajów. <laughs> Co jest? Wyskoczyły mi składniki na chleb. <laughs> Czemu to jest Nutella i kurczak? Patrz to. Tier lista, składniki na chleb. W chuj zajebiste gówno, dobre może być disgruz. <laughs> Jajko. Tylko pytanie, czy surowe, czy zwykłe? W sensie, wiesz, na twardo. To jest pytanie. Jajko na chlebie. Ja na przykład osobiście lubię jajko na chlebie. Surowe? No nie. Ale jak takie na twardo, no to ja lubię na przykład. Tylko nie jest takie w chuj zajebiste, ale na przykład według mnie jest dobre. Kurczak. Kurczak na chlebie. Kto normalny je chleb z kurczakiem z rożna? Czy ktoś z was kiedykolwiek jadł chleb i na to kładł kurczaka z rożna? No ja nie. Dla mnie to jest za suche. Ja? Jesteście chorzy? Jak kurczak z rożna na chlebie? Jesteście chorzy jacyś. Nie, nie. Dla mnie to jest nie tyle co gruz, to ja powiedział, że dis. Nie.
Ty jesteś rozjebany.
Jak można jeść kurczaka z rożna? Ludzie, kurczak z rożna jest suchy, dajesz to na chleb, który jest jeszcze bardziej suchy. To na piwsku się go robi raczej, a nie z rożna. To co? Ale do takiego kurczaka byś dawał na chleb? Kto normalny robi taki chleb? Tfu, takie kanapki z takim czymś. Kto jest normalny? Nutella. Nutella dla mnie top tier. Zajebiste gówno na chlebie. Dżem. Dżem jest też zajebisty według mnie. Dżem i Nutella top. O tak o. Szyneczka. A to jeszcze rodzaje szyneczki. Taka szyneczka z takimi tymi żyłkami. Bo taka ten. <laughs> A to boczek. Ja nigdy nie jadłem boczku takiego w sumie. Nie jadłem boczku w sensie. Na kanapce nigdy nie jadłem boczku. Jedyne, kiedy jadłem boczek, to na grillu. Nigdy nie jadłem na kanapce boczku. Jakbyście mieli ocenić kanapkę z boczkiem, to ile byście dali? Nie, to jest moja tier lista, daję gruz, bo ja nie jadłem, no nie wiem. Nie jadłem. Nie jadłem boczku na kanapce, więc nie mam pojęcia, jak to smakuje. No, zwykła wędlinka, wędlinka zwykła, Nutella i dżem, a wędlinka? Zależy też, jaki chleb wtedy masz pod spodem, bo jak masz taki suchy, taka rozpadająca się kromka, to jest gówno, ale jak masz taki fajny, mięciutki, taki świeży chlebek z wędlinką, wtedy to jest zajebiste. Dałbym w chuj zajebiste, ale tak na samym końcu między dobre a tym w chuj.
Tak między tu a tu, bo to jest takie... Zależy od chleba jeszcze jaki jest. Paprykarz szczeciński. Paprykarz szczeciński jest dobry. Lubię paprykarz szczeciński. Paprykarz szczeciński jest super. Nie wiem, co sądzicie o paprykarzu, ale paprykarz według mnie jest spoko. Może w sumie może być? Może nie aż taki dobry? Może być. Tam może być, bo nie jest aż taki super. Jest jednak, może być. Taki między tym a tym taki. Ogórki. To są ogórki konserwowe chyba, bo to są kiszone, tak mi się wydaje. Albo jeden, to chyba, załóżmy, to są konserwowe. Konserwowe ogórki, dla mnie osobiście top tier. Uwielbiam ogórki konserwowe, od razu dam kiszone. Kiszone dla mnie to jest dis. Albo może być, niech będą. Może być kiszone, konserwowe jest top tier. Ja o wiele bardziej lubię konserwowe, kiszone dla mnie to jest gówno, które czasami zjem, ale nie mam zawsze na nie ochoty. Konserwowe mogę, no o tak wpi***ać. Coś pięknego. Cebula. Nie lubię cebuli, gruz. <laughs> Nie lubię jakoś cebuli, cebula mimo że zdrowa to nie. Miodzik. Miodzik na chlebie? Jak na chlebie miód? Kto normalny je ten? Twaróg i miód to tak, ale zwykły miód na chlebie? Brakuje jednego składnika, który powinien być na SC i jest nim zwykły biały cukier. Bo nie wiem, czy widzowie też tak mieliście, ale ja za dzieciaka, jak chciałem coś słodkiego, to mi dawano kromkę chleba posypaną cukrem. Wcześniej można było masełko i cukier, albo jak już nie było masła, to moczyłeś chleb w wodzie i dawałeś cukier na smoczoną kromkę chleba. I tak żarłeś. Mokry chleb z cukrem. To jest dopiero eska. To się nazywa Podlasie, widzowie. To jest dopiero... To jest wyższy poziom. Jeżeli wasze babcie tak nigdy nie robiły, że dawały wam chleb zmoczony i na to cukier, to wy nie wiecie, co znaczy życie. Przysięgam. <coughs> Także miodu nigdy nie dawali mi, ja zawsze miałem cukier biały. Więc no dam dobre, no, bo miodu nie miałem. Albo tam może... Nie, dobre. Miód jest spoko, ale to nigdy nie jadłem na chlebie. Więc nie mam pojęcia. Chociaż nie, tam gruz, bo nie jadłem. Bądźmy solidarni. Boczek był gruz, bo nie jadłem, to miód też jest gruz, bo nie jadłem. Tyle. Twaróg na chlebie, no to jest gruz i tak i tak, bo twaróg na chlebie to jest dla mnie coś popierdolonego. W sensie, no ten akurat taki dosłownie twaróg wyjęty bez niczego, suchy, taki twaróg bez żadnego jogurtu, taki o z opakowania, to jest gruz. Z jogurtem, jak go trochę rozcieńczysz, żeby był taki bardziej wodnisty, topeczka. Mua. Taki sam? Ni chuja. No nie. On jest suchy, nie da się tego zjeść. Musisz polać miodem, albo dać jogurt, cokolwiek. No nie da się samego tego zjeść z chlebem, no. Nie da się. Nie da się. Peanut butter. Masło orzechowe. Z chlebem. Lubię masło orzechowe, ale jak do szejków na przykład. Albo do jakichś rzeczy, jak robię naleśniki proteinowe. To zajebiste. Ale na chleb? Nie. Gruz. Nie ma opcji. Co to jest? Chleb na chlebie? Składniki na chleb. Chleb.
Super. Zajebisty chleb. Chleb z chlebem? Zajebane. Parówka. Nie no, gruz. No kto je parówki z chlebem? Na chleb kto daje parówkę? Czy ktoś z was kiedykolwiek dawał parówkę na chleb? Ja rozumiem, żeby zjeść parówkę i do tego sobie zagryźć chleb, na przykład z keczupem. To wtedy zajebiste. Ale dawać parówkę na chleb? Kto z was jest taki nienormalny? Wyobrażasz sobie, tak kroisz parówkę taką w poprzek i dajesz taką długą parówkę. Nie, no co wy, chorzy? Hot dog! Wtedy to jest spoko. Ale no załóżmy, że to jest dajesz na zwykły chleb. Załóżmy, że ta tier lista jest na zwykły chleb. Nie na hot doga, ale na zwykły chleb. No co ty dajesz parówkę na chleb i to ściskasz i robisz hot doga? Jesteście chorzy? To zwija? Nie, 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 nie. Kiełbasa, kebasa może być. Na chlebie spoko. Jest okej. Nie jest jakaś taka wow. Jest. No okej. Pytanie. Co to jest? Co to jest? To jest smalec? To jest ryba? To jest... Co to? Serek jakiś? Co to jest? Ktoś może to powiedzieć? Smalec. To jest smalec? Słonina. To słonina czy smalec? Pasztet. Słonina? Załóżmy, to jest smalec albo słonina. Nie jadłem. Gruz. Sałata. Sałata w połączeniu z wędlinką? Zajebiste. Coś pięknego. Połączenie wędlinki i sałatki na chlebie. Mua. Do tego jeszcze lekko masełkiem. O, coś pięknego. Sama sałata? No nie. Sama sałata to jest dis. To nie jest gruz, no bo umówmy się, no jak masz... Chociaż... Nie, to będzie gruz jednak. Jednak gruz. Jednak gruz. Jednak gruz. Jednak się szanujmy. Jednak gruz. Rzodkiewka. Rzodkiewka to jest ten sam case. No kto normalny zje kanapkę z rzodkiewką? Kto normalny bierze kanapkę, smaruje masłem i daje rzodkiewkę? Kto normalny daje rzodkiewkę samą na kanapkę? Przecież to jest chore. Czy wy jesteście <laughs> chorzy?
Jesteś jakiś inny spell.
Kto normalny daje rzodkiewkę na suchy chleb? Rzodkiewkę samą na suchy chleb. No nie! To jest niedobre. Nie, dobra, nie gadam z wami. Ogórek. Ogórek może być. Ogórka jeszcze zniosę na suchy chleb. Ogórek dla mnie jest najlepszym warzywem, jaki jest, bo jest to sama woda prawie. Coś pięknego. Ogórek, mua, na sam chleb. Zawsze mówię widzowie, że to jest na sam chleb. Na sam chleb. Żadnego masła, bez niczego. Sam ogórek na sam chleb, mua, spoko. Może być. Natomiast jakby do tego było masło, sałata i wędlina i jeszcze pomidor do tego. O, o. Pomidor? Dis. <laughs> I ten też pomidor, dis. Nie lubię pomidorów. Nie lubię pomidorów. No i tyle w sumie. To jest moja opinia. To jest sałata lodowa. A to jest, Vanessa mi mówiła, sałata kanapkowa albo maślana. I sałata maślana, nie wiem czy jedliście dwie różne, sałata maślana na chlebie jest dojebana. Sałata ta maślana, mua, coś pięknego. To gówno, suche. To ja pierniczę, coś pięknego. To jest o wiele lepsze niż to.
Jeżeli nie jedliście kiedykolwiek, nie czuliście różnicy, to polecam kupić sobie dwie i spróbować, bo naprawdę to jest o wiele lepsze niż to. Serio. Salami na chlebie, SK. Co to jest? Serek topiony? Co to jest? Hochland. To jest ser, to jest taki serek chyba na kanapkę, nie? Tak mi się wydaje. Co to jest? Serek na kanapkę, S-tier. Od razu. Nawet gdzieś tutaj bym dał. W te rejony. Nawet przed... Nie no, dżem nie, szanujmy się. Tutaj gdzieś bym dał. O, salami w ogóle tak damy. No. I tak to może być. No. Serek topiony. Rockstar na kanapkę. Nie wiem, co tu więcej mam powiedzieć. Ser. Ser na kanapkę. Ja osobiście, jakbym miał zjeść kanapkę z suchym serem, to nie. Ale jeżeli tak patrzymy pod względem tier listy, ser na kanapkę nie jest aż taki zły jak na przykład paprykarz, więc dałbym go tutaj. No może być, a między dobre. Bo sam ser dla mnie jest za suchy. Ja nigdy, jak z dzieciakiem robiono mi kanapki z samym serem, to nie potrafiłem go zjeść. Bo dla mnie to było za suche. Okropne. Z herbatką? Super. Super. I z masełkiem może jeszcze. Ale sam? Nie. Nie ma szans. Masło polskie i co to jest? Jakieś masło, nie wiem co to jest. Roślinne? Załóżmy, że to jest masło roślinne. A margaryna i masło. Aha, dobra. Margaryna. No to nawet nie wiem, jaka jest szczerze różnica w tym. Dla mnie to jest taki, ja i tak tylko smaruję cienką warstwę albo tego, albo tego i chuj w to. Więc dam po prostu, no spoko jest, no ale samym masłem to jest chujnia, no. Dam dobre, bo samym masłem nie zjesz kanapki. No przynajmniej ja nie zjem samym masłem kanapki, no. Damy, nie. Samym masłem nie ma chuja. Chyba że tost. Tosty, wtedy ta. Tosty z opiekacza, w sensie z tostera. O tak, tak, tak. Ale sam kanapka sucha z masłem, no nie chuja. Pasztet. Nie no, pasztet to jest SK. Kanapka z pasztecikiem, do tego bierzesz, robisz sobie herbateczkę.
Stary, o czym ty pierdolisz?
Bierzesz sobie herbateczkę, stary, pasztecikiem, o tak, coś pięknego. Pasztecik, estka. No i brakuje tutaj teraz oczywiście cukru i wody i byłoby zajebiście. Załóżmy, że Rockstar to jest ta woda, o której mówiłem. Jeżeli to jest ta woda, to leci tu. Jeżeli to jest Rockstar, to wypierdala. Ale jeżeli to jest woda, to leci tu.
Aha, to Nile.
I to jest moja tier lista. Składników na chleb. Tos.